Siemanko, moi drodzy widzowie, tutaj wasz ulubiony Jupiter, czyli ja, WELSKYY. Witam was w kolejnym odcinku z G cztery Skins. Jesteśmy dzisiaj oczywiście standardowo, znowu się spóźniłem z odcinkiem, ale to nieważne. Pamiętajcie, G cztery Skins tylko dla osób powyżej osiemnastego roku życia i oczywiście nie namawiam was, żebyście wchodzili na stronę i coś tutaj robili. Ale jeżeli już ktoś z was chce, to wystarczy, że się zaloguje na stronę, kliknie kod promocyjny i wpisze sobie taki kodzik WELSKYY, darmowa skrzynka MILSPEC dla nowych użytkowników i plus pięć procent dożywotniego bonusu do doładowania. No, jeżeli już kiedyś użyliście kodu, no to skrzynki oczywiście nie dostaniecie, ale dostaniecie bonus plus pięć procent, także serdecznie zapraszam. Zaczniemy oczywiście standardowo od dziennej z e, dziennej skrzynki oczywiście. Ja tutaj mam maksymalny poziom, który się nazywa numerem szóstym, więc otwórzmy ją sobie. No niestety dzisiaj skinek nam nie wypadł ze skrzynki ex, ze skrzynki codziennej wypadło nam troszeczkę expa, no ale ja się nie poddaję. Mamy oczywiście skrzynki levelowej, tutaj jest skrzynia golden. Otwieramy ją sobie i takie P dziewięćdziesiąt nam wypadło. No i widzicie, można, można, dwieście trzydzieści pięć złotych zupełnie za darmo. Na, szansa na tego skina to było dziesięć procent. Ja z chęcią go sprzedam, bo dzięki temu nie mamy już trzynaście dwieście, tylko trzynaście czterysta. No i to by było na tyle. Skrzynki co sześć godzin możecie otwierać. A, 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 a jeżeli chodzi, no to czas zacząć od skrzynek bestsellerowych. Ja będę chciał je sprawdzać za każdym razem praktycznie, kiedy jesteśmy tutaj, no bo po coś oni je tu umieścili, prawda? osiem dyszek i sto czterdzieści cztery mamy z powrotem, więc już Ginold nam oddał dzisiaj. Wicked Clown. Wicked Clown, który kosztuje sto sześćdziesiąt za sztukę, więc my otworzymy sobie za osiemset złotych. Zobaczmy, co nam odda. I kosę mógłby nam oddać, ale nie oddał nam kosy. trzysta dziewięćdziesiąt jeden. No, prawie połowa. Czyli już niestety jesteśmy w plecy. E, skrzynka Chase za dwieście złotych za sztukę. I tysiąc złotych idzie, moi drodzy, w inwestycje. I trzydzieści tysięcy expa i kolejny level wbity. I niestety, ale straciliśmy tysiąc złotych. No owszem, ten P, P dwa tysiące nas uratował, bo znowu jesteśmy połowę w plecy, co oczywiście mnie zbytnio nie pociesza. Mamy oczywiście skrzynkę dziesięć procent luksury i tutaj pojedynczo ją sobie otworzymy trzy razy, ponieważ do trzech razy sztuka i Scar dwadzieścia kontraktor, czyli jesteśmy, pierwsza skrzynka jest w plecy, druga skrzynka.
dwieście siedemdziesiąt sześć złotych w plecy, już jest pięćset czterdzieści, pięćset pięćdziesiąt właściwie złotych w plecy. I trzecia skrzynka. Trzecia skrzynka niestety również nam nie oddała, co oznacza, że straciliśmy, moi drodzy, siedem stów, co mi oczywiście no, nie pomaga w obecnej sytuacji. Jest oczywiście skrzynka Mystic Beast i ją otworzymy raz. Mamy już dziesięć dwieście, więc troszkę się nam tutaj e, trochę uszczupliło. Złoty dwadzieścia cztery. Idź pan w cholerę, dam ci drugą szansę. Nie zawiedź mnie, proszę. Print Stream, no okej, jak w dobrym stanie to może nam zwróci. Nie zwróci, Minimal Wear, dobra, myślałem, że Print Stream y, był warty więcej, no być może był. E, Rapa Nui za sześćset złotych i tylko jedno podejście, już dziewięć dwieście pięćdziesiąt, więc jesteśmy w plecy. Akihabara Accept jakby wypadła. dziewiętnaście dwadzieścia, o jest, jak nam zabrało. Wiecie, jakie skrzynki ja dzisiaj chcę przetestować? Pewnie nam na nie nie starczy, ponieważ one są trochę drogie. Natomiast e, chcę przetestować te skrzynki, które są tutaj, moi drodzy, oznaczone jako Prestige. Prestige. I boję się, że możemy dzisiaj się wypierdzielić z kasy. Nawaja Knife Tiger Tooth zdecydowanie nie będzie na plus. tysiąc osiemdziesiąt złotych, sześćset pięćdziesiąt osiem. No. Niestety, ale dzisiaj możemy wyjść na spory minus. Dzisiaj możemy wyjść na spory minus. Ja bym chciał jakąś bitewkę jeszcze zrobić, ale zależy, czy będę zwracał uwagę, co otwieram. To są nowe skrzynki. tysiąc sto dwadzieścia. Już siedem koła nam tylko zostało. Bowie Knife Slaughter? tysiąc pięćset, okej. No nie oddało nam jakoś bardzo dużo. No ważne, że nam nie zabrało, chociaż no jesteśmy dużo w plecy już w tym momencie. Golden Wrath za tysiąc dwieście złotych. I dosyć szybko się uszczuplamy. No nie, no Bayonet Lore byłby więcej warty. Flip Knife Lore jeszcze taki obśrupany tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem. No to można powiedzieć, że no P S C pięćdziesiąt jest tutaj na plus, no. Zarobiliśmy sobie Pace, Paysafe Carda. Eee, tysiąc trzysta sześćdziesiąt Widow's Web. To już sprawia, że mamy cztery czterysta dziewięćdziesiąt. Huntsman Knife obśrupany jest trochę. osiemset czterdzieści cztery, no niestety. No mamy parę noży, ale co z tego? Co z tego, że mamy parę noży, skoro nic nam to nie daje. Eternal Prism, szybciutkie tysiąc sześćset czterdzieści. No wiem, że nie mam tyle kasy, żeby się tutaj tak bawić. Huntsman Knife Marble Fade. On, on może być warty więcej i jest warty, no, czterdzieści siedem złotych więcej niż skrzynka. Nie pociesza mnie to, ale no, miał być mały test e, droższych skrzynek, no to będzie. Shadow Fade za dwa tysiące złotych. Mamy dwa osiemset pięćdziesiąt, więc let's go i za osiemset pięćdziesiąt jakąś bitewkę walniemy. Huntsman Knife Fade to jakiś nowy nóż.
dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. No tak kurde na pograniczu trochę lecimy. Pora na bitewki, tylko że bitwy, moi drodzy, to są tu w zakładce. O, bitwy. Mamy osiemset pięć, nie, siedemset siedemdziesiąt złotych mamy. Mamy siedemset siedemdziesiąt złotych. Ktoś tu zrobił bitwę za pięć stów. Ale ja nie, ja chcę z botami zrobić i tak. Um, no takie tańsze zrobimy, bo mamy siedemset tam siedemdziesiąt chyba. Więc tak, Small Juicer, e, Party Mixik, e, Party Mixik, Fire Shock nie, dziesięć procent Asimov nie, Dream, Dream nie, dziesięć procent Gloves nie, Melody Jurassic na pewno wleci. Eee, Furious wleci dwieście cztery, dziesięć procent Specialty dwieście siedemdziesiąt siedem procent Lucky, Tuszol, e, dziesięć procent Knife z takim klasyczkiem. Myślę, że polecimy i czymś takim przyziemnym. Czymś takim przyziemnym skrzynka Sunset może być. I coś za sto ileś złotych. E, czy Rush B może być? Może być, ale coś droższego, jeszcze tak o dwadzieścia złotych mniej więcej. Nuclear. Powinno nam styknąć. Ok, dodaj skrzynki. siedemset pięćdziesiąt cztery, mamy siedemset siedemdziesiąt, będzie nam idealnie pasować. Na czterech graczy, prywatna. Stwórz bitwę G cztery Skins za siedemset pięćdziesiąt cztery złote. No tych skrzynek nie ma dużo, jest ich dziesięć. Zobaczmy, czy nam się dzisiaj uda. Dzisiejszy odcinek powinien być krótszy, ale jak to wyjdzie w praniu, to zaraz się przekonamy. Nie mamy dzisiaj dużo skinów i jesteśmy zdecydowanie na minus. Zaczęliśmy trzynaście dwieście dwadzieścia. Jestem ciekawy, kto wygra dzisiejszą bitwę. Miejmy nadzieję, że my. Nie my. O, jednak my, ale to jest skin za pięć złotych. Party Mix. Wszyscy taki sam skin. Na razie my wygrywamy, ale to o parę złotych raptem. Znowu my, ale no... Różnica pomiędzy mną a botami jest bardzo niewielka. On, nie, on. trzydzieści pięć dostał. dziesięć procent specialty. No niestety. Tutaj wszyscy po dwanaście groszy. Różnica może być bardzo niewielka. On. Oj, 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 siedemset trzydzieści. Musi nam nóż wypaść jakiś za kabla.
Musi nam coś za kafla wypaść. Ponad kafla najlepiej. Nikomu nóż nie wypadł, niestety. Oj, chyba przegraliśmy. Ja wciąż wierzę, ja, ja wciąż wierzę. sto osiemdziesiąt, jest. Przegraliśmy. Przegraliśmy na sto procent. Tutaj, no właśnie, przegraliśmy i to akurat już nie o parę złotych raczej. No właśnie, zobaczcie jak mało, najmniej. On sobie zgarnął tysiąc siedemset, no czyli kafel na plus, my tam dostaniemy jakiś bonusowy skinek, który gówno będzie wart. Niestety. Niestety, ale przegraliśmy. Zostało nam w balansie szesnaście złotych, e, a my mamy dwadzieścia cztery skiny o wartości dziewięć i pół tysiąca. No, słabo, e, słabo. Ja chcę zrobić kontrakt. E, kontrakt chcę zrobić od najtańszych. Te najtańsze sobie wrzucić najpierw, ale może tak nie do końca takie tanie. Mam pomysł. Najpierw zobaczymy, które są takie tanie bardzo i sobie je po prostu sprzedamy. Od najtańszych. I teraz tak, sprzedaj, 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 sprzedaj. I tutaj mamy już skinki od trzech złotych, więc sobie możemy wejść na kontrakt, ustawić sobie od najtańszych i od najtańszych sobie zrobimy taki kontrakcik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kontrakcik za dwieście złotych. Czyli znowu jesteśmy w plecy. Niestety. dwieście sześćdziesiąt sześć, ok, ten kontrakt nam dał parę dziesiąt złotych, co oczywiście jest plusem jak dla mnie. I teraz już tutaj wlatuje całkiem niezła strona i mamy jedną tylko. Więc co wy na to, żeby raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć, czyli dziewięć i pół tysiąca wrzucić w kontrakt i zobaczyć, czy nam się dzisiaj poszczęści. pięć dziewięćset. Straciliśmy... Straciliśmy blisko cztery tysiące na tym kontrakcie, niestety. I nóż owszem jest ładny, jest dostępny, no ale niestety jesteśmy dzisiaj w plery. Jesteśmy dzisiaj w plecy sześć tysięcy, co mi no niestety nie pomaga. O, błąd się wkradł. No niestety, e, jesteśmy dzisiaj w plecy siedem tysięcy, a tak w praktyce to jesteśmy w plecy dziewięć tysięcy. No, nie idzie nam dziś. Naprawdę nam dziś nie idzie. Chciałem przetestować te droższe skrzynki i niestety, ale nie dość, że drugi raz e, z rzędu na odcinku przegraliśmy bitwę, to jeszcze się żeśmy wyprztykali e, z całkiem niezłych pieniędzy. No. Mieliśmy piętnaście kafli, potem spadliśmy do trzynastu, teraz spadliśmy do sześciu, czyli przepaść jest naprawdę ogromna. Niestety, dzisiaj po raz kolejny nie mieliśmy szczęścia, drodzy widzowie.
I oczywiście was do niczego nie namawiam, plus oczywiście przypominam, że powyżej osiemnastego roku życia jest G cztery Skins, ale jeżeli już ktoś e, wejdzie, no to zaloguje się, kliknie kod promocyjny, e, wpiszę tutaj sobie WELSKYY przez dwa Y na końcu, tak jak widzicie na ekranie. E, nowi użytkownicy, darmowa skrzynka MILSPEC i plus pięć procent bonusu dożywotniego do doładowania. A dla tych, którzy już kiedyś użyli kodu, no to oczywiście możecie zmienić kod promocyjny, no i bonus będzie ten sam, bo pięć procent bonusu, ale możecie zmienić sobie wspierającego na mnie na przykład i będzie mi bardzo miło, jeżeli ktoś z was się na to zdecyduje. Ale oczywiście do niczego nie namawiam. No nie poszło nam dziś, nie poszło nam dziś. No, poszczęściło nam się w, skrzyn-, w skrzynkach z Expa, bo nam wypadł skin za ponad dwie stówy. No ale jeżeli chodzi o zrobienie profitu, to dziś niestety nie. Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku.